Witam serdecznie, dziś zapraszam na przepis na bardzo aromatyczny wypiek, piernik. Piernik gryczany ze śliwkami, czyli alternatywa dla naszego standardowego piernika tradycyjnego. Będziemy robić go z dodatkiem suszonych śliwek, które kroimy drobniutko jako pierwszy ze składników naszego ciasta. Moje śliwki pokrojone, teraz przesiewam mąkę. Mąka gryczana ląduje w misce. Przesiewamy mąkę, żeby ją napowietrzyć, żeby nasz piernik był puszysty. Miód, osiem łyżek oleju, może być też olej kokosowy, sześć łyżek kakao, oczywiście też przesiewamy. Ja będę wsypywać je bezpośrednio do sitka. Dodaję teraz przypraw do piernika, czyli kardamon, cynamon, goździki. Można również dodać gotową już przyprawę do piernika. Na samym końcu jeszcze dwie łyżki octu. Ja mam tutaj domowy ocet jabłkowy, może być to też zwykły ocet. Do ciasta możemy dodać również dwie łyżeczki sody oczyszczonej. Ja akurat nie przepadam za smakiem sody oczyszczonej w cieście, ale dzięki temu będzie bardziej puszyste. Moje ciasto jest już zwarte. Teraz dodaję śliwki. Wcześniej pokrojone drobno. Mieszamy jeszcze całość.
Swoją foremkę wykładam papierem do pieczenia, a na papier wykładam piernik. Opiekę przez dwadzieścia pięć minut w dwustu stopniach.